Cześć wszystkim, po krótkiej przerwie. Eee, z zeszłego tygodnia ostatni raz graliśmy w środę. W czwartek... Graliśmy coś w czwartek? Chyba nic nie graliśmy. Tak, tu mamy czwartek. I nic nie graliśmy, bo zaraz po otwarciu mieliśmy te spadki, których nie złapałem. W ogóle <clears throat> moje bias też było na longa. Tu się zaczęły wszystkie te pierwsze spadki, także zero trade'ów z mojej strony tutaj. Brak zdecydowania jak dla mnie rynku. W piątek mieliśmy tak naprawdę powtórkę. Znowu przeogromna sprzedaż. To, co się tu wydarzyło, to po prostu no nie mieści się to na ekranie. Masakra. Masakra. Na szczęście też odpuściliśmy, bo nie zdążyliśmy się na to załapać. A że to było wszystko bardzo intensywne, mocne, ja, a mimo to dalej w tym czasie był rynek prowzrostowy. <clears throat> Także nie nastawialiśmy się tu na longa, także nie było gdzie złapać okazji. Także czekaliśmy przez weekend do poniedziałku. I dzisiaj bardzo podobne zachowanie znowu, też przeogromne spadki, ale już dzisiaj mieliśmy inne nastawienie rynku. Jak zobaczycie na daily, byliśmy przebici w piątek. Przeogromne przebicie Tych, tego poziomu, który stanowił dla nas duży opór. Przebicie średniej i znaleźliśmy się naprawdę, naprawdę nisko i dzisiaj otworzyliśmy też market w dolnej granicy tego całego, całego, całej świecy. Także to już był nasz, nasze clue, żeby szukać tutaj longa, bo ewidentnie kupujący stracili kontrolę i, i sprzedający są w kontroli. Także przeogromne mieliśmy spadki. T P O, no to tak jak mówię, Market Profile, przepraszam, otworzyliśmy się w, na samym dole tego value area, który był przeogromny, no także nawet nie powinniśmy tego traktować jako value area tak naprawdę, ale nastawienie na spadki. Spóźniłem się troszkę, będę szczery, dzisiaj na to otwarcie. Może bym zagrał tutaj po tym, po tym odbiciu, jak tu zaczęliśmy generować te czerwone świece, po rejection na V WAP-ie. Być może bym tu zagrał już zaraz na otwarciu, aczkolwiek to jest chyba, jak się nie mylę, low value node, tylko jest tu za, zasłonięty opis. Aczkolwiek może bym tego nie zagrał, bo, bo uważałbym, że tutaj mogłoby być odbicie do góry. Także przeczekałem wszystkie te ogromne spadki. Doszliśmy do C V A. Mieliśmy rejection na C V A do góry.
Próba wejścia w dół i się zastanawiałem tu bardzo nad wejściem i, i żałowałem w sumie, że nie wszedłem na tej pierwszej czerwonej świecy, bo uważałem, że to jest właśnie po tych ogromnych, intensywnych, mocnych spadkach, że mamy tylko pullback, żeby market złapał oddech i że będziemy kontynuować te spadki. Także zaspałem tutaj wejście, wszedłem w tym miejscu, co w sumie było dobre, bo, bo mieliśmy retest tego dolnego poziomu i, i przeczekaliśmy to, można było nawet niżej zejść, ale jak widzicie, część pozycji zabrałem już w tym miejscu, drugą część tu i, i myślałem, że tu już zawracamy w tym poziomie i domknąłem tą pozycję, zakończyliśmy na pięćset pięćdziesiąt trzy dolce. Nawet nie wiem, jakie tu mamy czasy. To wyszło, ale ogólnie wszystko to trochę trwało, bo siedziałem już od, od otwarcia, ale sam trade dziesiąta dwadzieścia trzy, zamknięcie dziesiąta czterdzieści osiem, także not too bad, not too bad. Zdobyliśmy previous day low i wróciliśmy do góry. Niespodziewane to, że wróciliśmy, ale ogólnie moje nastawienie na market jest szczerze, jest bardzo niedźwiedzie, że będziemy kontynuować te spadki i uważam, że nawet jeżeli jutro się tu szybko nie wybijemy z tego, bo mogliśmy zrobić też jakiegoś takiego szybkiego dipa, jak zaraz się z tego szybko nie wybijemy, to uważam, że ten market znowu wróci do tych poziomów na pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt i będziemy to testować, a potencjalnie nawet pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Także zobaczymy, jak nam się ułoży cały tydzień, ale na razie to wszystko wygląda, wygląda niedźwiedzio, że będziemy lecieli raczej w dół. Aczkolwiek zobaczymy, jak to mówią, nie ma co grać tego, co się myśli, tylko trzeba grać to, to co się widzi na markecie na daną chwilę. Także nie najgorszy trade, nawet to pykło. No, footprint jest rozjechany, muszę go ustawić. I, i w sumie tyle. Zobaczymy, co, co się jutro będzie działo i, i będziemy lecieć z tematem dalej. Także do zobaczenia jutro.